Witam wszystkich. Strasznie dzisiaj wieje, ale odwróciłem się tyłem do wiatru. Mam nadzieję, że będzie coś, że będzie mnie dobrze słychać. Mam tutaj to pole na tym kawałku i na tym będzie kukurydza. W ogóle ustawiłem się na siew kukurydzy na tych kawałeczkach, żeby nie jeździć tak zabiegami. No i każdy tam mówi, no dodam, że to będzie mój debiut w siewie kukurydzy. Każdy mówi, że ziemia powinna być ogrzana do 10 stopni chyba, tak? Przy siewie kukurydzy. Wiem, że to nie jest za dobry moment na sprawdzanie temperatury, bo na dworze jest 9 stopni, wieje straszny wiatr. No i tak myślę, czym to sprawdzić temperaturę? I sobie przypomniałem, że mam tą sondę i wilgotnościomierz i tym sobie <laughs> sprawdzam, że tak powiem, temperaturę. Mamy dzisiaj 15 kwietnia, godzinę 12:40. Nie wiem, czy on dobrze chodzi. No, tutaj sobie tą sondę nazwałem Perqins. <laughs> I zobaczcie, 7,5 stopnia na głębokości, o 7,6 na głębokości 10 cm ma gleba. Także to jeszcze nie jest dobry moment na siew. A na dworze mamy 9 stopni i wieje silny wiatr, taki nieprzyjemny wiatr. A jeszcze pytanie do Was. Ile podać azotu w czystym składniku na kukurydzę? Jedni mówią, że 180, inni mówią, że 140, a ja sobie tutaj sprawdzę chyba i na tym mniejszym kawałku rozleję sobie 140, znaczy podam czystego azotu 140, a na tym dłuższym od obwodnicy podam 180. 180, czyli 180, czyli rozleję tutaj 380 litrów, nie, 350 litrów RSM-u 32 plus 150 kg polidapu. No, a tutaj zejdę sobie z dawką na 140 i zobaczymy, czy będzie jakaś różnica. A to mi się już wyłączył. Wyłączył się. I musimy tutaj zrobić pomiar temperatury. Zdjęcia nie zrobiłem. Sobie zrobimy. Nie, nie, nie. Co ja tutaj przyłączyłem? Patrzyłem się na ten. O, pomiar temperatury. 7,5 stopnia. Zrobię sobie jeszcze zdjęcie na miniaturkę. Także króciutki odcineczek. Trzymajcie się, na razie. Cześć.